Kilka tygodni temu zrobiliśmy Wam film o ukrytych funkcjach Google, które warto poznać. Temat nie został jeszcze wyczerpany, więc dziś powracamy z kolejną odsłoną ciekawostek w wyszukiwarce Google. Na długo przed powstaniem Gangnam Style rekordy popularności bił kawałek Cha Cha Slide autorstwa D J-a Caspera. Popowy utwór z dwutysięcznego roku został uhonorowany przez Google w nietypowy sposób. Wpisz Cha Cha Slide w wyszukiwarce, a następnie kliknij na mikrofon i kolejne wyświetlane po nim grafiki, aby zobaczyć dość niespodziewane efekty. Do a barrel roll to kultowa fraza z gry Star Fox sześćdziesiąt cztery. Sprawdź, co się stanie, gdy wpiszesz ją w Google. Bletchley Park to angielska posiadłość położona około osiemdziesięciu kilometrów na północny zachód od Londynu. W trakcie drugiej wojny światowej operowali w niej brytyjscy kryptolodzy. Nic dziwnego, że po wpisaniu Bletchley Park w Google nazwa w tabelce po prawej jest odkodowywana. Masz ochotę na partyjkę w kółko i krzyżyk? Jeśli tak, wpisz kółko i krzyżyk w Google i sprawdź, czy jesteś w stanie wygrać ze sztuczną inteligencją. Jeżeli pamiętacie jeszcze świat gier komputerowych z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, to z pewnością pamiętacie też postać niebieskiego jeża o imieniu Sonic. Maskotce firmy Sega Google oddało hołd, tworząc jej interaktywną wersję przy wynikach wyszukiwania. Wpisz Sonic the Hedgehog i kliknij na niebieskiego jeża w tabelce po prawej. Lubisz grać na jakimś instrumencie muzycznym lub śpiewać a cappella? Poczucie rytmu podczas szlifowania umiejętności oraz odgrywania ulubionych kawałków pozwoli Ci wyrobić metronom w Google. Wpisz frazę metronom, a aktywujesz praktyczne narzędzie podające tempo w zakresie od czterdziestu do dwustu osiemnastu uderzeń na minutę. Nie istnieje łatwiejszy sposób na poznanie kaloryczności oraz danych dotyczących makroelementów zawartych w żywności niż dokonanie odpowiedniego wyszukania w Google. Wystarczy wpisać nazwę produktu żywieniowego oraz zastosować dopisek kalorie, aby uzyskać szczegółowe dane na jego temat. Pamiętasz, jakim easter eggiem żegnaliśmy widzów w poprzednim filmie? Było to serce narysowane za pomocą opcji kreślenia wykresów funkcji w Google. Tym razem wpiszcie frazę, którą skopiujecie z opisu filmu i zobaczcie, czym teraz Was zaskoczymy.